Witam, dzień dobry bardzo. Jesteśmy w Muzeum Motonostalgia w Nieborowie. dwadzieścia, aczkolwiek to już jest taki po lifcie można powiedzieć Star dwadzieścia, tak, bo te pierwsze takie dwudziestki to, to ten, ten przód miały taki płaski, że tak powiem, nie? Chociaż później dwudziestki jedynki też miały jeszcze takie płaskie kabiny. Ja nie, nie zagłębiałem się jak gdyby mocno.
Kiedyś jak czytałem kiedyś tego mm, Witolda Rychtera, Moje dwa i cztery kółka, i tam jest jeden rozdział o tym, jak on jeździł w tym teście takim długodystansowym Stara w czterdziestym ósmym roku chyba, jakoś tak.
Mhm.
To tam było coś powiedziane o tych kabinach, że oni najpierw chyba były okrągłe, potem je takie zwykłe, płaskie zrobili chyba dla uproszczenia. Tam był jakiś N coś tam, pamiętam chyba ten symbol kabiny, że to nie wiem, może dlatego, że tu te obłości były.
No pewnie trzeba by z tymi, z tymi y, ludźmi, co siedzą w tych starach, mocniej porozmawiać, to on pewnie tam y, by się dowiedział, jak to, jak to było, nie? No, z tym, że...
W ogóle te zdobienia robią wrażenie, że wtedy takie zwracali uwagę, żeby tych chromów trochę...
Tak, tak. Tak. To znaczy, ja wiem, czy, czy one były fabrycznie chromowane, to miałbym wątpliwości, to bo tak, no, to dzisiaj tam, a to w Żukach też robią w tych smutkach chromowane zderzaki, czy tam, no, to, to nawet Warszawa Pickup, te towarowe, część te starsze miały chromowane, a później były malowane też, zderzaki, kołpaki były malowane właśnie tą młoteczkową, taką srebrną farbą, nie?
Mhm. Ale to chyba podobnie jak w Ursusach też chyba te ramki do reflektorów.
Tak.
Bo niby chromowane, ale też trafiłem na takie, które były malowane po prostu w całości, nie?
Tak. Malowane, tak. Dokładnie tak. No wiadomo, że ładniej wygląda to ramka i, i dzisiaj łatwiej kupić jest te chromowane, bo, bo no, od motocykli, tak, ale...
Mhm. Z motocykli, nie?
No także, że no tych jest kilka, tam jest dwadzieścia osiem ciągnik siodłowy, to, no to, to raczej rzadkość, no a jeszcze większa rzadkość to jest ta dwudziestka jedynka, y, ciągnik siodłowy. No i tutaj ta dwudziestka jedynka, aczkolwiek no, po, podobna jest bardzo, różni się powiedzmy tam deską i tak dalej, bo to u nas nie było tak, że zmiana modelu i tam to, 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 to się zmieniło, tylko, tylko, tylko coś tam się zmieniało, coś się zmieniało, potem ryb zmienili model, nie?
Tak, że grubą krechą odcięte, tak.
I, i, i tego, nie?
Mhm.
Ale tam jakieś, jakieś zmiany od tej dwudziestki, różnice jakieś tam są drobne, nie? No i mówię, nie wiem, czy jest jeszcze drugi i, i dwadzieścia jeden ciągnik siodłowy.
A jakie to roczniki mniej więcej są?
Oj, nie pamiętam.
Ale to sześćdziesiąte lata, tak? Czy...
No przełom gdzieś chyba pięćdziesiątych, sześćdziesiątych.
No te lampy tutaj moją uwagę zwróciły, że to są takie jak to... Ta duża wersja jak w pierwszych tych Ursusach C czterdzieści pięć, nie?
Tak. Doko-, dokładnie tak, to są te same lampy. One są schowane tam w środku, nie? Ale, ale jak gdyby to jest lampa na tym, mocowana na tym pojedynczym wsporniku takim.
Biała kierownica jeszcze.
Tak, tak, tak.
To wśród kierowców kiedyś ciężarówek to biała kierownica to było takie coś. Mój tato też wspomina dobrze kierownicę z autobusu właśnie.
Tak. Tak.
Ale tu spartańskie warunki w środku były. To, co potrzeba, niezbędne. Trzy pedały, dźwignie, kierownica, żeby w rękach trzymać.
Tak. Ciepło od silnika.
No ciekawe, czy to było ciepło, czy wręcz gorąco. Podejrzewam, że latem mogło być...
No pewnie tak. Zimą <laughs> mogło być zimnawo, ale latem na pewno było gorąco.
Tak. I szyby uchylane są, widzę jeszcze tutaj w tych.
Tak, no ta klimatyzacja naturalna, tak, kierunkowskazy te ramieniowe jeszcze.
I tutaj ta naczepa też jest, nie? Ciekawostka, tak?
Tak, naczepa niskopodwoziowa, tak. Tak, z tamtych, z tamtych czasów.
A to jest... Kto to produkował te naczepy? Zręb?
Zręb, zręb.
Aha. Czy oni chyba większość tych takich niskopodwoziowych naczep i przyczep takich różnych.
Tak, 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 tak.
Ciekawe, jaka tu ładowność, bo w motocyklach na pewno można policzyć, ale to <laughs> piórko można powiedzieć dla tej...
Nie, no, gdzieś koło dziesięciu ton podejrzewam te, te naczepy mogły mieć, nie?
No tak, bo to jednoosiowa jest, nie?
Tak, jedna oś, no i
No tak, no i tutaj też.
tak.
No ciekawy zestaw.
Taki ciekawy pojazd pod nazwą Pozmot. Ja zapomniałem, jak się ta firma nazywała pierwotnie, bo to była firma jeszcze przedwojenna, która w Poznaniu, która zajmowała się zabudowami, karosowaniem pojazdów i tak dalej.
Mhm.
I po wojnie ona też się tym zajmowała. Później to przekształcili w spółdzielnię Pozmot w Poznaniu. <clears throat> I była taka sytuacja, że bodajże przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, coś takiego, wtedy kiedy jeszcze funkcjonowały te rozdzielniki na, na stal i tak dalej, oni dosyć mocno tam z Nysą współpracowali i Nysa dostała mały przydział blachy, a oni dostali duży.
Mhm.
Ale że nie mieli gotówki Nysa, żeby zapłacić za tą blachę, to w zamian za tą blachę y, dali im ileś tam y, podwozi do Nysy, nie?
Aha.
No i ci w tym Pozmocie zbudowali nadwozia y, takie na tych podwoziach nysowych. Y, no tak.
Aha, czyli to jest oparte na, na podwoziu Nysy, tak? Silnik, wszystko Nysa.
Tak, tak, tak. Silnik wszystko Nysa.
Się wydaje dużo większe.
Tak, no bo, bo, bo tak zbudowane, takie szersze trochę tego.
Mhm.
No z tym, że, że podobno e, dlatego, że to podwozie było takie wysokie, to to było takie chwiejne i tak dalej. No i prawdopodobnie to jest, bo to kilka, może kilkanaście sztuk tego powstało, prawdopodobnie to jedyny, który ocalał, nie?
No tu przód to fiatowskie lampy chyba, nie?
Tak, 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 Fiatowski.
No tak, a tu zawieszenie jeszcze rodem z Warszawy i do takiego dużego busa wysokiego to faktycznie niezbyt dobre połączenie.
Tak. No ale, ale już w środku no dużo, dużo takiej przestrzeni, dużo luźniejsze. O,
Zamknięte?
o, pozamykane, tak, bo, bo to zaglądają nam mocno, nie? I
Przestronnie. Dzisiaj w busach tak nie ma.
Tak.